Cześć widzowie, witajcie. Witajcie widzowie. Witajcie, witajcie. Wszystko widać? Wszystko jest. Siemka widzowie, siemka. Dobra, polecimy sobie, nie wiem, solówkę na początku. Możecie pisać niki. Na czacie będę was dodawał do Fortnite'a. No i co? I polecimy sobie z live'ikiem dzisiaj. Też. Kurde, ping. A, już nie jest. Już jest okej. Poczekajcie chwilę. Sprawdzę tylko coś. Dzięki za dwie łapki w górę. Grasz czy nie? O, zapraszam mnie. Dobra. Siema, gadamy Wiktor, zadzwonię do ciebie na Discorda, dobra? Zadzwonię na Discorda do ciebie szybko.
Halo?
Siema, siema.
Ej,
Ej, bo jak teraz nagrywam odcinek, jakby coś.
Ja cię wyciszę
Ja cię wyciszę w Fortnite.
Dobra. Ja już się wyciszyłem w Fortnite. Ja już się wyciszyłem w Fortnite.
Fortnite. Nagrywam teraz jakby coś, to
Nagrywam teraz odcinek, więc jakby coś, to możesz ze mną rozmawiać.
Dobra, dobra.
Zmienię.
Z Alabiosów nagrywam odcinek i zaraz może nagram jeszcze jeden odcinek z tego.
Nagram Czego mam Nie wiem, Jeszcze nagram,
Czego mam przegłos taki? Nie wiem, przegłos. Jeszcze nagram może z tobą odcinek, co dwa fragi zmieniamy rzadkość broni.
Dobra, to poczekaj, to słuchawki sobie podepnę, poczekajcie chwilę.
Dobra, ja już jestem.
Jest Sieman.
Jest jeszcze ze mną Olaf. Sieman.
Olaf.
Olaf, przywitaj.
Siema, siema.
Możecie wbijać do niego do kanału, dam wam też linka w opisie.
Jeszcze może
Jeszcze może dzisiaj nagramy sobie z Olafem odcinek, który też będzie na kanale. Ale dostał 132, myślałem, że hello.
Masz tą
Masz tą galaksję, czekaj. A ty masz tą galaksję.
No tak, mam ją.
Ej, ekipa.
Mam ją, mam. Dobra.
Ej, doszło coś nowego do Fortnite'a, jakiś impulsyw i coś w tym stylu?
Jeszcze raz?
Doszło?
Jeszcze raz?
Bo dawno nie gram. Jakaś aktualizacja, coś w tym stylu było.
No była.
Coś doszło.
Tak.
Ej, a coś doszło?
Ten, w trzecim sezonie był taki ten pistolet szybkostrzelny.
Strzelny. Taki mały pistolecik, który tak nawala.
No tak.
No to on był chyba w tamtym sezonie.
Nie, to nie ten, to taki inny. Nie, to wiem, o który ci chodzi, ale nie, to inny taki. On był ostatni raz w trzecim sezonie.
Dostał 30.
No czekaj, zmienię sobie tylko rzecz w ustawieniach szybko.
Lecimy.
Jak to ma? Dobra. Nie to.
Nie, nie, nie.
Fortnite. Dobra.
A to sobie myśli. Dostać.
Trochę cię zacina.
No wiem.
Dobra, nieważne to. To...
Leży.
Brawo.
Myślę, że się uleczy.
Ej, ile jeszcze ci to zajmą?
Ja mam... Druga runda, druga runda.
A ty grasz do której?
Nie mogę. No tak, nie wiem. Nie zagram chyba do 10, bo...
Spoko. Ja w sumie zagram sobie solówkę w tym czasie, poczekasz?
Ole! A po tak mu chłop wszedłem do boku.
Szybko solówkę zagramy.
A, wygrałem. Dobra. Już tak do 7 i kończymy.
Dobra.
O, robię cięcia, wtedy, zrobię cięcie wtedy, jak zginę. To mi chodzi. Tak to nagrywam.
Dobra.
I te edity mi nie wychodzą. Czekaj. Wziąć. A wziąć nową pompę, Charge'a czy Tacticala? Nową pompę, Charge'a czy Tacticala?
Wolną. Wolną. Wolną, chłopie.
Ale nie, bez wolnej, bez wolnej.
Albo
Tak,
kurde, ping.
to umiem grać z Charge'a. Nie za bardzo, ale...
No to tak jak chcesz.
Chciałem, że ci ladżyło tak trochę. Mi miałeś właśnie takie opóźnienie.
Streama.
Pamiętasz, jak wtedy ja? Pamiętasz, jak ja wtedy miałem?
No pamiętam, ty miałeś pół minuty, z 30 sekund.
Jak zrobiłem tego?
40.
No. I jeszcze miałeś takie lagi też. Ja też miałem lagi.
Ja teraz mam lagi, ale w Fortnite.
Trzeba wszystko ustawić.
Chociaż, no mam lagi.
I staw web. Aj, chciałem.
Polecę sobie na słona.
Zmienimy.
Kup przedmiot od postaci. Słona?
Aj.
Dobra, słona. Nie. A gdzie lecimy? Nie wiem. Czekaj, zbierz to. Dystans przebyty przez piach.
Ale hedzik siadł.
Tak?
No heada dałem.
Ale ze snajperki?
Nie ze snajpy, tylko... Nie, nie ze snajperki, ze skara.
A. Aha.
Ale takiego w locie jak...
Aha, no to spoko. To fajnie. Ja mam też z 20 sekund opóźnienia. <laughs> Ale przynajmniej mi tak nie laguje bardzo.
Nie, no co za... Ale to są bambole, no skolapsowali. Ja ich nie skolapsowałem, oni skolapsowali, no bambole. No tak to by nie wygrali. Ci widzowie, tacy są ludzie.
Co to wypadło?
Nie umią się budować, tego kolapsują. Bo nie umią grać.
A że mi